Długo będziemy jeszcze płynąć?
Motorówka activation.
Kamerzysta!
Ja płacić ci pięć groszy na piwku, ser.
Bo zającowemu to nie klikaj, bo cały wszechświat się zniszczy. Dobrze, że nie jestem zającem.
Nie, Foxy! Foxy i Bonnie! Siemaneczko widzowie, z tej strony Foxy i Bonnie. Mm, to znaczy, no Foxy teraz jest. Cześć Foxy!
Siema! I zobaczcie, patrzcie, czego się nauczyłem. Patrzcie. Patrzcie, odsuń się, odsuń się. Patrzcie, czego się nauczyłem. Poczekajcie. Proszę, poczekajcie. Wall hop.
No.
Czemu ktoś tu ma... Czemu ktoś tu ma milion kuńców i kasy?
Na pewno, nie wiem, pewnie.
Pewnie deweloper pewnie.
Słuchajcie widzowie, więc tak.
Poczekaj, najwięcej pieniędzy to jest dwa miliony. Nie jest na tabeli.
Kurczę.
A powinien być.
Widzowie, słuchajcie, to co zrobił Foxy, to, fizy- to prawa fizyki, tak ogólnie, to w naszym ogólnym świecie prawa fizyki na to nie pozwalają.
Nie prawa fizyki.
Ale w Robloxie...
On jest od ściany jak kulki i kiełbasili.
Ale w Robloxie...
O! Ej! One bounce. Jeden ma walczy kontra cały serwer.
Co?
Ciekawe kto to będzie. Mam nadzieję, że to nie będę ja, bo mam zero szansy na bycie Homerem.
Ja też mam nadzieję, że to nie będę ja. Zobaczmy. Jestem Homer.
<laughs> Ja też. Ja jestem noga Homer, widzisz?
Nie widzę.
Siedzę na kanapie.
A, zapomnieliśmy powiedzieć, w co gramy.
Gramy U V S Homer.
Foxy mnie namówił, żebym to, żebyśmy to nagrali.
Ja siedzę na kanapie jako stopa.
A ja się, a ja jestem obok ciebie tutaj.
Siema. Szukamy Barta, łobuziaka tego.
Odpalamy to topiącym serem!
Nie tu.
Ja go szukam.
Okej, sądzę, że będzie na budynku.
Jestem przy w budynku.
Na budynku.
A, na! Ja go jeszcze poszukam w pomieszczeniach, dobra? A to jest dom Simpsonów!
No.
Jak nie wiecie, widzowie, jak nie wiecie, jak, kim są Simpsonowie, to chyba...
To nie, nie, to nie macie dzieciństwa.
Tak, Simpsonowie to chyba...
O!
Już?
No.
To chyba najdłuższy sitcom na świecie.
Co to sitcom?
Chociaż... Myślicie, sam wiem?
No. A tu jest krew!
To jest plama ketchupu tylko.
Chociaż ma rację.
Przecież Bart, przecież Bart jest ketchupu mistrzem.
No.
Dobra, to to się wytnie, tak? To się wytnie.
Ale co?
No, ten z krwią.
Ale i tak pewnie będzie jeszcze dużo.
Let's go gambling!
Pewnie i tak będzie w tym odcinku dużo. Jeszcze, no sam wiesz.
No to będzie... Tu jest ketchup, patrz, patrz. Let's go gambling! I nie no, nie no. O, Krusty Krabs!
Pod tłustym krabem.
O, jestem stopa. Znów?
Znów? Hmm.
Czas go usmażyć.
Dobra, fajnie. Ja być homarem. A czy żeby zadać cios Bartowi, trzeba wcisnąć pięć?
Nie, trzeba w niego wejść.
A pięć to co to?
Pięć to, żeby dał z siebie dźwięk.
Ja idę pod tłustek, idę do biura pa pana Kraba, nie da się wejść. Ale do kuchni SpongeBoba już się na pewno da. SpongeBob to no chyba nasza bajka dzieciństwa, tak? Czy Gumball bardziej?
Nie wiem, o, znaleziony. Siedział w kącie cwaniaczek.
No. To jest chyba... A! Plama keczupu, to plama keczupu. Ym, plama keczupu. Jak to włączyć?
Nie wiem. Co wyłączyć?
No chcę zagrać z teczkę.
No to kliknij w ten guziczek po, po prawej.
O, już?
Zobaczymy, czy wygrasz. Nie.
Ale chyba było blisko.
Teraz ja. Moja próba.
Dobra. Game mode klasyczna. Mapa to Island Bar. To wyspa Bartów? Nie, wyspa Bara. Bara.
Jakaś po prostu tam wyspa.
Mm. Jestem z Bartem.
Ja też. Jestem taki fajny w czapeczce.
Mam czterysta sześćdziesiąt quitsów.
A ty kim jesteś?
Zwykłym Bartem.
O, to skoro masz tyle quiców, to możesz kupić sobie jakiś skin.
O, spadłem.
Domer.
Odpalamy to topiącym serem. Tutaj chyba...
A patrz, jak się skoczyłem!
Ej, no! Au! Ej, to plama keczupu? Ja dałem się za... Dałem się zabić już na sam początek.
Widzę cię. Mam nadzieję, że się... Widzowie! Mogę wam coś zdradzić? Robi, będzie nowa seria na kanale. Alfabet z ekipą. Słyszysz, Foxy? Alfabet... Zapowiadam alfabet z ekipą. Wziąłem się już za Baby Klocusia i już wam wytłumaczę, o co z tym chodzi. Pokażę wam po prostu e, póki co, o co chodzi w moim filmiku, który robię. Mogę Foxy pokazać? Tylko zapowiem widzowie, że to jeszcze nie jest całe zrobione. Ale no, patrzcie. Tutaj mamy alfabet z Baby Klocusiem. Zaczynamy alfabet. No i po prostu patrzcie, na przykład A jak...
A ja zostanę królem i zjem księżniczki.
Chodzi o to, że musi być, że jest zdanie.
Ej, runda się zakończyła.
O, już. No.
Ale dostałem się na dach.
Poczekajcie, muszę włączyć CapCuta. Wcale nie widzicie moich projektów innych. Wyłącz ten spektr. Przetrwałeś czy zginąłeś?
Przetrwałem, byłem na dachu.
O, sa sami tutaj... Czyli... Ej, komuś trafiło się szczęście. O, miałem kupić sobie skin, chociaż może jeszcze zdążę. Ym,
Kupię taki, jaki ci pasuje.
dwa D mi. dwa D jest.
Jest dużo dwa D.
Oryginalny dwa D, taki z...
A może Homera kupić Krusty Krab?
O, mapa to pod tłustym krabem.
Okej, jak zobaczysz y, Barta jakiegoś...
Ej, to jest do Patryka! Ale to przecież mapa tłustego kraba. Patryka tu nie... Patryk mieszka co najmniej pół kilometra.
Ej, widziałeś? Widziałeś jak, widziałeś jak wskoczyłem na dach?
Niestety nie.
Zrobiłem wall hopa.
Nie wiem, co to znaczy, ale dobra.
No, że skoczyłem po ścianie.
O. Forsa pana kraba. Ym, schowam się może w szafie? Nie.
Homer atakuje, uciek, uważaj. Dwóch już poległo.
Tak szybko dwóch?
No.
Jestem bardzo dobrze schowany.
Pewnyś?
Tak, dzięki mojej dwa D, dwa D ości.
Dobra, wiesz, że, że będzie ciebie widać, gdziekolwiek spojrzysz. Nie będzie tak, że jak się ustawisz pod jakimś kątem, to będziesz niewidzialny, wiesz?
A, Homer!
Patrz. Masz tu dowód, masz tu dowód, patrz. O, no.
No dobra, widzowie.
To ja może tymczasem sobie pogram w automaty. A więc tak. Bart, Bart, no dobra. Nie wygrałem, jeszcze raz.
Dance, dance, dance with my legs, legs, legs.
Dobra, nie wygrałem. Czerwony mi się, dobra, jeszcze raz, widzowie. Czerwony, no nie trafiłem. Dobra, idziemy dalej.
One more time.
Odpalamy to topiącym serem! To tekst Foxiego jak coś. Więc, zosta- więc dałem ci prawa autorskie. Wygrałem!
Uncle?
Ej, wiesz co?
Co?
Wygrałem.
Chwilę, przecież daliśmy prawa autorskie.
No.
No, no, no to zniszczę ci wygraną, patrz. Twoja wygrana znika. Patrz.
To i tak nie była moja. To była czy...
Dobra, to ci nie będę pokazać, jak ona znika.
No nie.
Okej, nie znikła. Nie wiem, czemu nie znikła.
A to trzeba klikać, żeby zdobyć kaskę?
Nie, to jest po prostu zabawne.
Ale nie. A, czyli kas...
A teraz twoja przegrana znikła. Czekaj, idę zrobić wallhopa, żebyś się do niej nie mógł dostać, wściekły.
Cześć. Double trouble!
Double trouble! Kolejny double trouble, który nagry... O, to moja ulubiona mapa!
Um, Monstone. Dobra.
Homer!
Bart!
Patrz, patrz jaki jestem Homer. Homer?
Okej, nie spodziewałem się, że będziesz Homerem, ale okej. O, gitara, widzowie! Ja ostatnio gram na gitarze. E, jeszcze się uczę, nie będę wam nic mówił. Ale może niedługo się pojawi coś fajnego. Nie będę jeszcze mówił co, bo to jeszcze... Nie będę wam nic zdradzał.
It's time to die in five, in five nights at Homer three. You will die uh, freakily because you will, and you will not kill because it's five nights at Homer three.
Dobra, tutaj...
You will die immediately because you will kill yourself.
Mm. Jeżeli nikt nie wejdzie tutaj, to...
You will die me in
To będę niezauważony.
O Boże.
Dzisiaj zjem cię. Bartek już ginie.
A, ty mnie zabiłeś. Tak?
O. Serio zabiłem stopę?
Tak?
Znaczy, widziałeś, jak ciebie stopa zabija?
Nie widziałem do końca, kto mi... Ale czy byłeś w sklepie muzycznym?
Nie.
A to nie byłem ja w takim...
Ja byłam na dworze.
Co ty robisz? O, w sumie dużo Bartów tak robi. Szkoda, że ja nie umiem takich trików. Plama keczupu? Żadna krew.
Sprawdzę w kiblu.
Ale mogę wam jeszcze zdradzić, widzowie, że planujemy coś ekstra.
Co?
Nic. Po prostu tak mówię.
Ale ja nie wiem, co planujemy.
To po prostu żarcik. Ale, ale kto wie, może coś się niedługo pojawi. Ym, ale jeszcze musimy to prze, przemówić z Foxym.
No ja nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, przecież ja żartuję tylko. Więc widzowie, nie słuchajcie mnie. Był. Fontanna, popsułaś mi!
Dobra, dałem radę, dałem radę, dałem radę.
Dobra, brawo. Ile to trwa już? trzynaście minut. Hmm? Nie wygrałem.
A ja wygrałem. Jestem z tego bardzo dumny. Dużo zarobiłem, to mogę sobie kupić kilka skinów.
Wygrałem!
Okej.
Ale te pieniążki można odebrać.
Nie.
O, o, dobra, czaję.
Kupuję kilka skinów sobie.
Ej, to jest przecież ta strona chomikuj czy coś.
No. Okej, kupiłem sobie kilka skinów. Game Mode Classic.
Dobra. O, znowu to.
O, ta sama mapa. Ja uwielbiam robić wall hop jakby co.
Dobra. No i uwaga.
Wall hop.
Homer! Jestem Homerem!
Okej, czyli że musisz nas wszystkich zabić.
No, no po, podobnie jak w Forsaken.
Tylko że nas... O, je, nas akurat jest ośmiu.
O, o, dobra, to będzie proste. Znaczy nie wiem, nigdy tym nie grałem. Tylko proszę, nie róbcie żadnych trików, bo ja takich nie umiem. Proszę.
Dobra, ale trzeba wtedy przetrwać.
Poczekaj, jak to się robi?
Jakby to po lewej jest drabina, chłopie.
Po lewej?
Po lewej drabina. Nie tu, to jest prawa, ślepaku. Tam, tam.
Nie ma tu żadnej drabiny.
Tam! Na, po lewej fioletowego budynku.
A, dobra. To trzeba było tak od razu.
Aj caramba! Aj Karamba! Aj, karamba! Aj, karambujemy cię, wiesz?
Już dwóch zabiłem.
Aj, karamba! Aj, karamba! Ała!
Ciebie?
Tak. Nie widzę cię.
Jeden wyszedł. Dobra. Odpalamy to topiącym serem. Hmm? To mi się, czy ja tu kogoś widziałem? Nie wiem, obejrzę po... I wygrałem? Nie, nie wygrałem. Przecież tu jeszcze ktoś jest. Wygrałem?
Nie, jeszcze są Barty.
Ilu? Bo mi tu pokazuje zero.
Trzech.
Mi tu pokazuje zero.
Jest taki bug.
Jednego tutaj widzę. Jak mam być szczery.
Pamiętaj, że oni mogą też się ukrywać w budynku lub w śmietnikach.
Serio?
No. Sprawdzaj za półkami. Oni lubią się chować za półkami bardzo.
W toalecie ktoś może być w sumie.
A czemu ten Homer tak zabawnie wygląda? Taki grubasek słodziutki.
Nie wiem. Zabiłem?
O, zabijesz wszystkich w ostatnim sekundzie.
W ostatniej chwili.
Chociaż mi, mu, chociaż mi mówi, że został jeszcze jeden, ale gra mówi, że pokonałeś wszystkich.
No to dobrze. Fajnie, że wygrałem.
Tak, a wiesz co jest fajne?
Co?
Patrz. Welcome, patrz. Welcome. Poczekaj, patrz. Welcome.
No dobra.
Poczekaj, nie, teraz. Welcome.
Ale ja teraz chcę zagrać w grę.
O, widzisz?
Nie, nie widziałem.
Nienawidzę cię!
Ja chcę zagrać w grę.
Nie zagrasz. Zasłaniam ci. Będę ci zasłaniać buzi.
Hmm?
O, Doritos!
No, ten?
Doritos. Doritos!
O, znowu ta mapa! Co jest?
Doritos.
Jestem Bartem.
Ja też. Hops, hops, hopsasa, hops.
Ja pójdę drabiną łatwiej.
Nie?
Ja już myślałem, że...
A wiesz jaki to, jaki mam skin do Barta?
Jaki?
M L G. A to ty?
Który?
Ten stojący na krawędzi?
Tak.
No to patrz jaki jestem M L G.
M L G Chance.
Jestem M L G Bart! Domer. O nie, to jest Homer! Homer?
Nie mogę tutaj...
Where are you going? I don't know.
O, dobry pomysł. Dobry pomysł jakiś, Barcie.
Odpalamy to topiącym serem. Uciekamy, uciekamy! Nie może mnie dotknąć! Bo ja już wtedy ginę. It's me! Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Zginąłem! Jako Homer łatwo wygrać, ale jako Bart zdecydowanie trudniej.
Fajnie.
O! Widzę, że zginąłeś. Poczekaj. Muszę zobaczyć jedno. Co ci siedzi w tym pustym łbie.
No.
Siedzi tam? Siedzi tam? Uśmieszek! Boję się ciebie. Nie podchodź.
Okej, ja nie podchodzę.
A więc tak. No nie wygrałem. O, czy to pan Słodziak Kulkit? Tak.
Okej, mam dość. Wiesz co robię?
Co?
Wall hop, pam! Wall hop, pam!
Kurde, prawie wygrałem. Co to było?
Pam! Homer wepchnął.
Dobra, Bartowie wygrali.
Pam!
Cześć, Kulkit. Jesteś słodziakiem, wiesz?
Uciekaj! Gonię cię!
Aaaa! Dobra, nie.
Ej, ej, teraz ty mnie goń. Goń mnie.
Poczekaj. Gdzie ty?
Goń mnie. O nie. Chłopie, uciekaj ode mnie.
Dotknąłem cię.
Idź, nie idź.
Poczekaj. Jaka? Poczekaj.
Ej, chwilę, jaki to był tryb? Pierwszy raz widzę tryb bullet.
Nie pamiętam. Zobaczymy.
Chwilę. Bullet to chyba...
Mapa to...
Bullet to chyba, że Homer, że Homer zasuwa jakby, jakby brał za dużo lekarstw.
Zobaczymy. W sensie... Dobra, nieważne. Tutaj siedział Skalmar.
Zaraz zobaczysz, jak Homer będzie szybko biec. Tak mi się wydaje, że powinien szybko biec.
Odpalamy to topiącym serem!
Dobra, patrz. Okej, jesteś chyba... O, patrz. Patrz, jak szybko będzie. Widzisz?
Nie, nie widzę.
Taki niebieski Homer zasuwa yy, tak szybko. Zobacz, widzisz?
O no, rzeczywiście.
Gotta go fast. Słuchaj, on jest...
Ale to ty!
On, nie, on jest niebieski i szybki. Gotta go fast, ten, ten, ten. Gotta go fast, ten, ten, ten. Gotta go fast boy, fast boy, Freddy, fast boy. Ej, słuchaj, on zrobił wall hopa. Okej, on jest on jest profem, umie robić wall hopy, giniemy, więc.
A! Zaskoczyłem go! Ale no.
Dobra.
Jeszcze trzy minuty nagrywania!
Mogę ugot- mogę ugotować... Dopiero już trzy?
No już ostatnie trzy minuty.
Okej, mogę ugotować mój team, ale zrobię, że będę widzialny.
Już na ciebie patrzę, to znaczy... Najpierw cię muszę znaleźć. Nie żyjesz?
Żyję.
O, rzeczywiście, widziałem twój nick, Wiktor jakiś. Nie no, dobra.
Ja nie mam nick Wiktor.
It's me!
Jaki krew? Zdechłem.
No właśnie widzę. Foxy? Hello. Czy już wyszedłeś?
Żyję. Znaczy umarłem.
Sprawdzam. Pyk. Tak no i nie. To jest całkiem trudno wygrać.
Patrz, jak się to robi jako mistrz. Jako kamieniowy czwarty chance, patrz. Widzisz, wygrałem.
Nie, nie wygrałeś.
Patrz.
Zobaczymy, czy się uda tobie za drugim razem.
Patrz, znowu wygrałem.
Nie? Nie wygrałeś.
Tak, wygrałem, patrz. Okej, teraz pod double trouble. Dwie maszyny naraz. I...
Z tym nie? Z tym...
Wygrałem.
Nie.
Tak!
Nie!
Tak. Wygrałem.
Dobra, mapa to tłusty krab.
Jest.
Bart.
Ja też bardzo. Oj, znowu tłusty krab tak było.
Wall hop. Hop.
I to ostatnia runda, wiesz już o tym.
Serio?
Tak.
Zrobiłem wall hop.
Brawo, chociaż sam nie wiem, co to znaczy.
Wall, czyli ściana i hop, hop.
No, no.
Jezus Maria!
Foxy, co ty odwalasz?
Czemu to, czemu zrobiłeś mi jumpscare'owanie?
Foxy! Wiem, że, że, że czasami ci się wali na mózg, ale nie znaczy, że musisz nas straszyć. A, a, Homer, Homer! Ma urodziny jakieś, czy co?
Nie, to jest skin limitowany z dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Dobra, widzowie, kończymy już odcinek.
O, popatrz na mnie, jak ja gram, okej?
Ale, po, ale to już ostatnia runda, wiesz o tym.
Wiem.
Dobra, jesteś. Nie wiem, widzowie, co ja robię. Wiem. Nie wytrzymam. Mm.
Aj caramba! Aj caramba! Aj caramba! Aj caramba! Aj caramba!
I widzowie, od razu mówię, nagramy jeszcze jedną drugą taką fajną grę. No wiesz chyba jaką, Foxy. Foxy, chyba wiesz, o jaką grę mi chodzi, tak? Foxy.
Bart będzie wam mówić. Spytaj go.
Foxy, nie, nie.
Spytaj go!
Ej, myślisz, że karamba to karamba?
Poczekaj, zaraz odpowie. Powiedział, że jest moje gacie.
No.
Teraz go spytaj o coś innego.
Nie, już nie.
Spytaj!
Nie!
Patrz, jak się na ciebie wściekł.
On tu gdzieś. Foxy, chyba wiesz, jaką kolejną grę nagrywamy.
Nie.
Nie dzisiaj. No te walki teamowe.
Nie.
Czerwony, zielony, żółty, niebieski.
Nie wiem.
No przecież sam chciałeś.
Nie pamiętam. O Jezus Maria, Homer był tak blisko.
Słuchaj. Dobra, mam... Dobra, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie łapkę w